Witam Amerykę. No i dzisiaj jedziemy na Kujawy. Nie będzie sto plus, tylko dzisiaj sto minus. Trzeba odpocząć. W końcu poniedziałek. Chris mówi w tlenie. Zobaczymy ten tlen. Zo, okulary ma nowe nawet. O, szatan, no.
Ty prawie on kurwa krzyczy, że na ścieżkę. No i tam krzyczał przez okno, że mamy na ścieżkę.
Chris już tu rozdaje Johnny Rocker. O, no, trzeba jeść. Kazał jeść, mówi, to będzie dobrze. I korzystając z chwili wolnego czasu, jakoś dzisiaj poniedziałek przyszło mi tu jakoś na pozdrowienia, więc chciałem pozdrowić przede wszystkim wszystkich tych, co są w pracy, a nie na rowerze. Wiem, że bardzo cierpią, łączymy się z nimi w bólu. Pozdrawiamy złotą sztafetę z Tokio. A przede wszystkim chciałbym pozdrowić tych, co dostali sześć tysięcy trzysta podwyżki. Fajnie, no sześć tysięcy może bym zrozumiał, ale te trzysta złotych to nie wiem po co jeszcze. No ale póki co my też sobie dzisiaj podwyższyliśmy siodełka przy rowerach. Może być. Ale myślę, że na jakąś kawę dzisiaj nam starczy. Pozdrawiamy was wszystkich, jedziemy. I mamy tu kolegę z Warszawy. Spontanicznie tak tu się spotkaliśmy na trasie, także już jest nas ciut więcej, czterech. To już nieźle.
This frost performed its art, and it's it stained my tainted heart. Yeah, just leave me to my solitude. It's where I feel at home. Since that
I jak widać, mamy klasyczną szosę, starszy model, a jakże sprawny.
would you forgive it all? Would you give it all for me? Get out of my And his sorrow casts a shade that I
I mamy kawałek Nieszawy i kultowy prom po drugiej stronie.
I refuse to walk beneath. I said, leave me to my solitude, where I am self-defined. Only replied with my love cry. Would you forgive it all? Would you give it all for me? If sun could punch the demons from my dreams, would you forgive it all? Would you give it all for me? And get out of my dreams. And get out of my dreams.
I wjeżdżamy do naszej etatowej kawiarenki. Desery, napoje, herbata, alkohole nie dla nas. Chris, włącz to, włącz.
Trzymaj, trzymaj.
Kurde. Kurwa. Na sygnale jedzie Chris.